Anna Paciorek. Meandry życia, dwuwiersz. Wieczny wędrowiec. Przez życie pod wiatr, przez wertepy wzgórza, góry i wrzosowiska, polnymi drogami i meandrami rzek, z więdnącą gałązką nadziei szedł wieczny wędrowiec, aż doszedł na skraj przepaści. Przez wschody i zachody słońca, poprzez płomienne południa i dni jesiennej szarugi, z chlebakiem i nieodłączną przyjaciółką, gitarą, z krukami nad głową, z kropką nad ypsylonem szedł do celu. Od ja przez się. Do człowieka nikt nie zdążył. Wahadło. Rozdarty między życiem a śmiercią, jak wahadło, poruszał się w życiu. Płakał za utraconą miłością ziemską, a szukał jej w śmierci. Zanurzał się głęboko w metafizyczną naturę istnienia, w egzystencjalnym wymiarze, szanował wyjątki, poskramiał reguły. Czasy, w których żył, za ciasne i za trudne były dla buntowników takich jak on. Więc szukał przyjaciółki, białej lokomotywy, o którą się z Brunem pokłócił, by wraz z nią poprzez czerń do bieli ku światłu podążyć. Podążył, bo to życie to nie jego był teatr, dlatego przeniósł się do Bruna, który na niego czekał w chmurach. Czytał Bogdan Dmowski.